Rozwój polskiej chemii to rozwój polskiej gospodarki. Nieodłącznym elementem rozwoju są nowe inwestycje. Jak wyglądają i będą wyglądać inwestycje polskiej chemii? Co jest obecnie kluczowe dla branży? Czy innowacje będą skutecznym narzędziem odpowiedzi dla przyszłych wymagań unijnych? Na to pytanie odpowiedzą uczestnicy drugiej debaty strategicznej. Także Państwa zachęcam do odpowiedzi na kolejne stawiane dziś pytanie, czyli jakie jest kluczowe zagrożenie dla realizacji inwestycji w sektorze chemicznym? Odpowiedzieć na to pytanie mogą Państwo przez głosowanie na stronie Slido, wpisując kod hashtag Kongres T V. A przed nami kolejna debata, do której zapraszam moderatora, pana Marcina, naszego moderatora Marcina Bejma z kancelarii C M S. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panom. Moje nazwisko Marcin Bejm, jestem adwokatem i wspólnikiem w kancelarii C M S, w której kieruję pracami dwudziestopięcioosobowego zespołu prawników wyspecjalizowanych w obsłudze projektów inwestycyjnych. Dziś podczas kongresu będę miał przyjemność prowadzić panel, którego tytuł to Inwestycje obecnych czasów, jaki będzie przemysł przyszłości. Nie wątpię, że przed nami bardzo interesująca dyskusja. Tym bardziej interesująca, że w panelu udział wezmą eksperci, osoby związane z branżą chemiczną i inżynieryjną od wielu lat. Za chwilę o obecnych i przyszłych inwestycjach w sektorze chemicznym w Polsce będę miał możliwość rozmawiać z panem Jackiem Mendelewskim,
Dobry.
członkiem zarządu do spraw produkcji w firmie ANWIL, z wiodących przedsiębiorstw chemicznych w Polsce, z panem Mariuszem Grabem, wiceprezesem zarządu Grupy Azoty, lidera branży chemicznej i nawozowej w Europie, i z panem Grzegorzem Czulem, który jest prezesem zarządu firmy FLUOR, jednej z najbardziej znanych, najbardziej utytułowanych, <laughs> rozpoznawalnych firm inżynieryjnych w, na świecie. Pozwolę sobie zacząć nasz panel od pytania zadanego panu, panu Jackowi. W ANWIL realizuje obecnie inwestycje o ogromnej wartości. Milion, miliard czterysta milionów złotych. To jest inwestycja w nową linię produkcji nawozu. Czy ten projekt inwestycyjny, który państwo realizujecie, Oceniacie jako projekt, który wpisuje się bardziej w tradycyjny sposób myślenia o waszym biznesie, jest projektem współczesności, czy to jest to dla państwa projekt przyszłości, projekt innowacyjny, projekt, który wprowadzi państwa na nowe rynki, da nową perspektywę biznesową?
Panie Marcinie, motto Anwilu brzmi: tworząc chemię, napędzamy przyszłość. I to właśnie w trosce o tę przyszłość rozbudowujemy część nawozową. Dotychczasowe instalacje, trzy wytwórnie. Dwie z nich to pięćdziesięcioletnie jednostki, jedna dwudziestojednoletnia. Dlatego, by w spokoju patrzeć na przyszłość tej części fabryki, konieczna jest inwestycja w obszar nawozów. Uzyskamy produkcję o pięćdziesiąt procent wyższą niż do tej pory. Ale to, co najistotniejsze, to zwiększymy portfolio o cztery nowe produkty znane na rynku i wyczekiwane. Um, oczywistym jest, że nowe instalacje to wyższa efektywność, to mniejsza energochłonność, to mniejszy wpływ na środowisko. Zakończenie tej inwestycji przewidujemy na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale już dzisiaj pragnę powiedzieć, że nie jest to ostatnia inwestycja, to nie kończąca rozwój naszej firmy w tej działce. Czy to jest przyszłość? Jeżeli popatrzymy na istniejące do tej pory instalacje i produkujące nawozy, które nadal cieszą się popularnością, to można by rzec, że tak. Natomiast jeżeli pomyślimy o tym, że świat zaczyna myśleć o nawozach inteligentnych, to skłania nas to do tego, by wyczekiwać nowinek, a w momencie, kiedy one się pojawią, po prostu je zaimplementować.
Cóż to takiego nawozy inteligentne, to o czym pan powiedział?
Są to nawozy, które dozujemy wraz z wysiewanymi nasionami. I są stworzone w taki sposób, by w czasie całej wegetacji roślin uwalniać odpowiednie składniki, takie składniki, jakie są potrzebne w danej fazie rozwoju rośliny. Wiemy, że pierwsze próby trwają. Na dzień dzisiejszy na pewno takowe nawozy są dostępne w Japonii i w Niemczech, tyle tylko, że do, do upraw specjalistycznych. Natomiast jeżeli zostanie opracowana technologia do użytku ogólnego, przemysłowego, wówczas należy się tym zainteresować.
Niewątpliwie myślicie państwo o produkcie przyszłości.
Oczywiście.
Panie prezesie, czy mógłbym zadać panu pytanie o państwa sztandarową inwestycję, o projekt Polimery Police? To jest największy w tej chwili projekt inwestycyjny w polskiej chemii, o też o olbrzymiej wartości półtora miliarda dolarów, jeżeli chodzi o nakłady inwestycyjne.
Ten projekt jest dla Państwa projektem transformacyjnym, prawda?
Tak. Projekt, który znakomicie wpisuje się w strategię Grupy Azoty przyjętej na najbliższe lata, czyli dywersyfikacji produktowej, ponieważ jesteśmy największym producentem nawozów w Polsce i w związku z tym po szeregu analiz doszliśmy do wniosku, że musimy dywersyfikować własną produkcję. I ta dywersyfikacja szła od wielu lat w, w kierunku produktów związanych z tworzywami, co zresztą już widać w naszej gamie produktowej. A teraz zdecydowaliśmy się po wielu wnikliwych analizach, analizy jakby zapotrzebowania również rynku, które się pojawiło, na projekt, który ewoluował od projektu produkcji propylenu aż do projektu produkcji polipropylenu. Tak? Faktycznie jest to największa inwestycja dzisiaj w branży chemicznej w Polsce. To jest inwestycja, z którą wiążemy bardzo duże nadzieje, ponieważ tak jak dzisiaj już obserwujemy po covidowych zawirowaniach, jest to chyba jedyny projekt, który idzie swoim tempem bez żadnych zakłóceń w Europie. To nam daje też, oczywiście motywuje nas jak najbardziej, żebyśmy trzymali ten kurs i, i w, we właściwym harmonogramie ją zrealizowali. To jest inwestycja, która spowoduje, że powstanie zakład o zdolności produkcyjnej przeszło czterystu siedemdziesięciu tysięcy ton polipropylenu rocznie. To jest odpowiedź na zapotrzebowanie na propylen i polipropylen na rynku polskim i europejskim. To jest również, ponieważ inwestycja jest tak jakby wieloskładnikowa, tak? To jest również powstanie kolejnego terminala gazowego w, w, w zakresie Morza Bałtyckiego. To jest rozwój portu w Policach. To jest również inwestycja, która przyciągnie przetwórstwo, ponieważ koszty logistyki dzisiaj bardzo mocno wpływają na cenę produktu ostatecznego. W związku z tym liczymy się z tym, że przy produkcji polipropylenu, który ma różne odmiany, jest bardzo zróżnicowanym produktem, a którego będziemy się starali pod praktycznie zamówienie produkować klientów, no liczymy się z tym, że to przetwórstwo również przyjdzie w otoczenie tego zakładu, więc to jest taka inwestycja, która dopiero zapoczątkuje pewien rozwój pewnego obszaru przemysłowego, który będzie wokół Polic budowany.
Czyli w istocie dla Państwa to jest początek drogi, tak?
Tak, dokładnie tak.
Hmm.
Panie prezesie, mam pytanie do pana, do pana prezesa Czula. Czy patrząc na sytuację w branży chemicznej w Polsce, patrząc na inwestycje, które są prowadzone teraz albo planowane teraz w Polsce, czy widzi pan podobieństwa albo różnice wobec tego, co planują i tego, jakie projekty realizują przedsiębiorstwa chemiczne w innych krajach świata? Państwo macie no, bardzo dobry przegląd tego, co dzieje się na świecie.
Z punktu widzenia technologii, tego, co chcemy produkować, oczywiście każde przedsiębiorstwo ma swoją własną strategię i tą swoją własną strategię realizuje. Także tutaj o podobieństwach trudno mówić. Jeden trend taki dominujący to jest chyba to, że całkiem spora ilość firm chemicznych stara się inwestować w petrochemikalia. To jest ten obszar, gdzie zyskowność w obszarze ropy jest na tyle duża, że no, bije na głowę upstream, a także przemysł rafineryjny. Natomiast ja mogę odpowiedzieć na to pytanie z punktu widzenia, czym różnią się inwestycje za granicą od tych w Polsce, jakie są różnice w trendach, co się obserwuje na jednym rynku i na drugim. I wtedy musiałbym powiedzieć, że to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to oczywiście podejście do typu kontraktu. U nas w Polsce bardzo dominującym trybem kontraktu jest kontrakt o cenę ryczałtową. Stosujemy ją wszędzie, gdzie się nadaje i gdzie się nie nadaje. Jako przykład, gdzie ona się nie nadaje, można powiedzieć o projektach we wczesnej fazie projektu, czyli feasibility study, projekt bazowy. Wtedy potrzebujemy raczej dyskusji na zasadach partnerskich pomiędzy inwestorem i wykonawcą, a nie działania w środowisku ceny ryczałtowej, która zmusza nas do tego, żeby osiągnąć zysk przy jakimś określonym zakresie, którego notabene na tym etapie projektu się nie da określić. Innym elementem, który nas też troszkę różni, jest to, w jaki sposób podchodzimy do inwestycji, czyli fazowości. W dość powszechnym ujęciu ta fazowość na, na, na projektach zachodnich ma określoną strukturę. Jej istotną częścią jest coś takiego, co się nazywa F I T. U nas się on powoli przebija i powoli widzimy wartość tego projektu, w szczególności z punktu widzenia inwestora oczywiście, bo to on daje zapytanie ofertowe na rynek i wtedy wykonawcy tacy jak my ten projekt są w stanie zrealizować. Tam naprawdę dochodzimy do rozwiązań, które rzutują na cenę i dają materiał do decyzji finalnej dla klienta, czy chce iść w tą inwestycję, czy nie chce iść. Jakbym miał to spiąć, co mówiłem, jeszcze jakąś klamrą, to bym powiedział, że w kontraktach dość często Widzimy jako wartość, że udało nam się wynegocjować więcej. Czasami inwestor ma dominującą pozycję negocjacyjną i łatwo jest wynegocjować to, że większość ryzyk jest przepchnięta na wykonawcę, co niestety nie zawsze jest korzystne dla inwestora. Dla wykonawcy zwykle to nie jest korzystne, bo stoi przed sytuacją taką, gdzie zbyt wiele ryzyk jest po prostu zagrożeniem dla, dla, dla istnienia tej firmy. I to by było w skrócie.
Z mojej perspektywy w dużych projektach inwestycyjnych zaczyna też coraz, na coraz szerszą skalę pojawiać się model partnerstwa i model zintegrowanej pracy nad projektami pomiędzy inwestorami a doradcami. Czy tak dzieje się też w branży chemicznej?
Dzieje się, oczywiście. Największy projekt w Polsce, niekoniecznie polimery w Policach, tylko olefiny w Płocku. No, przynajmniej przez moją firmę jest realizowany właśnie w takim partnerstwie. Usługi w ramach P M C, czyli Project Management Contractor, są realizowane przez zespół, który składa się z członków naszego biura i z reprezentantów P K N-u. Po prostu staramy się znaleźć taki zespół, w którym są specjaliści najlepsi w obydwu organizacjach do tego, żeby ten zakres realizować.
Mhm.
Myślę, że to jest ten trend, którym powinniśmy iść. Ja już wcześniej mówiłem, że na etapie feasibility study takie partnerstwo jest konieczne, żeby przeanalizować wszystkie opcje, znaleźć tą naj, naj, najlepszą do realizacji inwestycji.
Powiedzieliśmy sobie o obecnie realizowanych projektach. Poświęćmy teraz chwilę czasu na dyskusję o tym, co może przynieść polskiej chemii, w szczególności państwa przedsiębiorstwom, przyszłość. Czy Anwil pracuje obecnie nad projektami już dalej sięgającymi w przyszłość, projektami innowacyjnymi? No, możemy sobie wyobrazić, że w przyszłości projekty w branży to oczywiście projekty, które będą musiały realizować cele Zielonego Ładu, neutralności klimatycznej. To będą projekty, których bardzo istotny element będzie odgrywała cyfryzacja. Nie ma wątpliwości, to będą projekty energooszczędne, będą to projekty, które będą miały dać przedsiębiorstwom szansę na wytwarzanie produktów wysokomarżowych, zróżnicowanych. Czy Państwo macie w swoim portfelu w tej chwili takie projekty? Myślicie o, o czymś takim na przyszłości?
Na dzień dzisiejszy w Anwilu nie ma obszaru, w którym nie inwestowalibyśmy. Oczywiście głównymi przesłankami tych inwestycji to są podnoszenie efektywności i zmniejszenie wpływu na środowisko naszych instalacji.
Te elementy, które dotyczą przyszłości, na dzień dzisiejszy nie mogę się jeszcze z nimi podzielić, natomiast zapewniam Państwa, że takowe są. A usłyszycie, usłyszycie Państwo o nich w momencie, kiedy P K N ogłosi swoją strategię rozwoju do dwa tysiące trzydziestego roku. Natomiast jako przedsiębiorstwo niezwykle zainteresowani jesteśmy tanią energią i wpływem na chemię. Widzimy taką ciekawą zależność. Jeżeli wyprodukujemy zielony wodór, a przecież w Anwilu wodór produkujemy, z niego wytworzymy zielony amoniak, tym też się zajmujemy, to uzyskamy amoniak, który stanowi tak naprawdę magazyn energii. W takiej formie możemy go wykorzystać w każdym zakątku, bo przemieszczanie amoniaku w stosunku do wodoru to są dwie nieporównywalne kwestie. Natomiast z amoniaku bardzo łatwo jest odzyskać wodór. Tyle tylko, że podstawą tego jest tania energia i takowej wyczekujemy.
Hmm. Czy magazyn energii, tak?
Magazyn energii, tak. Tutaj upatrujemy przyszłość między innymi w amoniaku, jako magazynie energii.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. A co planuje Grupa Azoty, jeżeli może pan uchylić rąbka tajemnicy? <laughs>
Grupa Azoty jest po jakby pierwszej fazie takich inwestycji prorozwojowych, wychodzących troszeczkę w przyszłość. Mówię tutaj o inwestycjach w centra badawczo-rozwojowe. Główne to centrum nasze znajduje się w Tarnowie. No i na bazie właśnie chociażby tego centrum te nasze inwestycje zmierzają w kierunku produktów, można powiedzieć, niskotonażowych, takich jak produkty dla technologii przyrostowych, czyli filamenty do druku trzy D. I tutaj możemy wyróżnić gamę tych produktów. One już dzisiaj, ten projekt jest w pełni komercyjny. Kolejnym projektem to są nowego rodzaju nawozy, nawozy humusowe, to humus, nasz nowy produkt, który również wchodzi w fazę już komercjalizacji. To są chociażby inwestycje w ramach już całej grupy ograniczające energochłonność. Jak nawet wczoraj sprawdzałem, w przeciągu pięciu lat Grupa Azoty ograniczyła zużycie węgla w około piętnastu procentach, a najbliższe dwa lata przyniosą przełomowe, przełomowe rozwiązania w co najmniej dwóch spółkach kluczowych grupy, gdzie to zużycie węgla spadnie drastycznie. Tak? Wchodzimy w pewne rozwiązania gospodarki obiegu zamkniętego, wykorzystujemy rozwiązania technologiczne uzyskiwania albo odzyskiwania ciepła na instalacjach produkcyjnych. No i to są przede wszystkim te wychodzące w przyszłość albo odpowiadające wyzwaniom chociażby Green Dealu inwestycje takie przyszłościowe. Tak? Oczywiście nie zaniedbujemy również tego rynku nawozowego. Mamy w, w ofercie produktów również nowe nawozy azotowe, saletrzane, ale z tych nowych technologii, tak jak tutaj dzisiaj wspomniałem, to są chociażby te filamenty i nawozy organiczne, to w zasadzie taki biostymulator, który jest produkowany na bazie węgla drzewnego, który ma bardzo obiecujące wyniki i tak jak powiedziałem, jako produkt to humus wchodzi właśnie w fazę komercjalizacji.
No to bardzo interesujące, co pan mówi, i imponujące. I to pokazuje, że polska chemia jest branżą innowacyjną, patrzącą śmiało w przyszłość.
Mamy również, to taka nowość, ale to też odpowiedź widoczna na te czasy, bo w zależności, w zasadzie jeżeli chodzi o um, chociażby tą naszą pandemię covidową, tak, wygenerowaliśmy też gamę produktów związanych z covidem, to są w filamentach filamenty bakteriobójcze, są z dodatkiem bakteriobójczym, to są również w, w metodzie powlekania próżniowego, chociażby nasze rękawiczki, które znalazły uznanie na całym świecie i głównie są dzisiaj eksportowane do Stanów Zjednoczonych, pokrywane srebrem, które również mają zastosowanie bardzo mocno bakteriobójcze i są taką odpowiedzią na wyzwania rynku.
Reagujecie Państwo błyskawicznie, tak właśnie, na, na wyzwania rynku.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję. Panie prezesie, a w jakich projektach przyszłości w tej chwili bierze udział Fluor, świadcząc swoje usługi zarządzania projektami, usługi projektowe?
Przyszłości, no przyszłość jest teraz, w związku z czym może bardziej do tego będę się odnosił, bo tak naprawdę to trudno nam jest przewidzieć, co będziemy i jak będziemy robić za pięć lat chociażby. No, ta perspektywa już jest trudna do zdefiniowania. Natomiast teraz <clears throat> mówi się dużo o Zielonym Ładzie. Mamy taki projekt, który realizujemy dla inwestora, który chce wybudować fabrykę do produkcji baterii. No, wiadomo, elektromobilność, temat jest głośny. I on sobie wymyślił taką strategię biznesową, że powiedział, że cała energia, którą będzie zużywać do produkcji tych baterii, ma być energią zieloną. Co jakby determinuje to, w jaki sposób ta inwestycja jest planowana, gdzie jest planowana, w jaki sposób będzie dalej rozwijana. Krok dalej poszedł, powiedział, że wszystkie baterie, które wyprodukuje, mają u niego pełny recycling. Czyli nie zostawia rzeczy, które wyprodukował do zrecyklingowania, czyli do zaopiekowania się przez kogoś innego, tylko przejmuje te baterie zużyte do siebie i pracuje nad technologią, która pozwoli te baterie wykorzystać w przyszłych procesach technologicznych. Czyli to jest taki jeden projekt. My jako Fluor jesteśmy neutralni technologicznie, nie posiadamy swoich technologii, oprócz dwóch. Jedna dotyczy odsiarczania, druga wychwytu C O dwa. I mówiąc o właśnie energii, o zmianach w profilach energetycznych, to mówimy w tej chwili o tym, że C O dwa dość mocno jakby wpływa na to, jak one wyglądają. I ta nasza technologia, którą mamy od lat i właściwie projektów nie było, w tej chwili okazuje się, że przy wyższych cenach za C O dwa jest coraz więcej klientów chętnych do tego, żeby takie technologie zastosować. Ci, którzy są pierwsi, mają ten handicap, że się nie muszą zastanawiać, co zrobić z tym C O dwa, mogą je sprzedać. Więc jest jakaś premia za to, że, że, że w tym kierunku idą. No i ostatnim elementem, który mógłbym jeszcze powiedzieć, to element realizacji inwestycji w oparciu o moduły. Dość często się stosuje moduły, z których składa się instalacje. Nie tylko dlatego, że brak jest miejsca na, na to, żeby te wszystkie ekipy przyjechały i się rozłożyły ze swoimi narzędziami, swoimi barakami na placu budowy, ale także dlatego, że okazuje się, że jest łatwiej zarządzać budową, ponieść mniejsze koszty, zrobić to może nawet i szybciej, bo wtedy możemy rozłożyć tą budowę w czasie i w lokalizacji na, na wiele różnych miejsc i daje to dość spore możliwości. Także widzimy też taki trend, że coraz więcej instalacji budowanych jest w oparciu o moduły. I to takie trzy główne, o, o partnerskim podejściu już mówiliśmy wcześniej.
No, bardzo dziękuję za fascynujący panel, bardzo dziękuję za informacje dotyczące tego, czym zajmują się wasze przedsiębiorstwa obecnie i to, co, co przed nimi. Nie będziemy mieć no, możliwości, żeby podsumować naszą rozmowę, dlatego że czas naszej debaty dobiegł końca, ale zakładam, że zapewne niedługo pojawi się więcej informacji w obiegu publicznym dotyczących tych projektów, o których państwo mówili. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo.
Dziękuję panelistom. Sprawdźmy, jak odpowiedzieli Państwo na pytanie zadane przed debatą. A przypomnę, że brzmiało ono, jakie jest kluczowe zagrożenie dla realizacji inwestycji w sektorze chemicznym. Mamy tutaj trochę bardziej zróżnicowane odpowiedzi niż w poprzedniej sondzie, ale wybija się na pierwsze miejsce niepewność prawa, tuż za nią jest nagła zmiana sytuacji finansowej przedsiębiorstwa, jeszcze dalej brak lub niewystarczające dofinansowanie zewnętrzne i ograniczenie współpracy biznes-biznes, nauka-biznes, a na samym końcu pięć procent brak wystarczającej liczby pracowników, a zatem czterdzieści pięć procent głosujących uznało, że największe zagrożenie dla realizacji inwestycji w sektorze chemicznym to niepewność prawa. Serdecznie dziękuję Państwu za głosowanie.